Cześć kochani, witajcie ponownie na moim kanale. Dzisiaj zapraszam Was na wyjątkowy film, ponieważ mam nowy ekspres Nespresso Vertuo, którego się absolutnie nie mogłam doczekać. Projekt jest designerski, pasuje do każdego rodzaju kuchni. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam. Zaczynamy. Jeżeli oglądacie mój kanał, to doskonale wiecie, że ja jestem wielką fanką Nespresso. Mam ten ekspres z poprzedniej edycji, który wielokrotnie już na kanale Wam pokazywałam. Kawa to jest taki wyjątkowy rytuał u mnie w domu, ponieważ zawsze po śniadaniu z moim mężem tak zaczynamy dzień, omawiamy nadchodzące plany, delektujemy się tym smakiem. Ja uwielbiam Nespresso też za to, że te wszystkie ich ekspresy są bardzo łatwe w obsłudze i bardzo łatwe w ogóle w pielęgnacji. Wszystkie części można rozmontować, umyć bez problemu. I pomyślałam, że dzisiaj sobie zrobimy unboxing. Pokażę Wam, jak ten ekspres wygląda. Do tego mamy dopasowane akcesoria, oczywiście Nespresso Vertuo Next. Ekspres jest zapakowany w ekologiczne opakowanie, które jest poddane w 99,8% z recyklingu, a także do tego są ekotorby na zużyte kapsułki. Jeżeli jesteście fanami Nespresso, to na pewno to wiecie, że możecie do każdego punktu Nespresso przynieść zużyte kapsułki. Jeżeli robicie zamówienie online, to możecie oddać kurierowi. Matko i córko. Jest po prostu piękny, idealnie wykończony, klasyczny, pasuje do każdej kuchni. No i jest lekki. Mamy tutaj jeszcze spieniacz w zestawie, więc każda kawa może być zwieńczona idealną, bogatą kremą. Dodatkowo jeszcze kapsułki, różne rodzaje, Bianco Forte, Hazelino Muffin, Diavolitto. I to jest w ogóle, słuchajcie, jedenastka. Jeszcze tutaj mamy Colombia, piątka oraz Arondio, szóstka. Tutaj mamy jeszcze taki wyjątkowy zestaw, wybrane kawy z kolekcji Vertuo, 11 kapsułek palonej i mielonej kawy oraz jedna kapsułka palonej i mielonej kawy bezkofeinowej. W ogóle taki zestaw to jest idealny pomysł na prezent, jeżeli do kogoś idziemy zamiast czekoladek. Zobaczcie. Dla porównania tylko chciałam Wam pokazać, jak wygląda ta poprzednia kapsułka. Jak widzicie, jest o wiele mniejsza, no i też tutaj nie ma parametrów, więc to jest fajne. Bardzo mi się to podoba. Ja lubię takie rzeczy wyeksponować sobie przy ekspresie w kuchni. W ofercie mamy 27 smaków kaw, każdy znajdzie coś dla siebie. Espresso, double espresso, Grand Lungo, Coffee Mac Alto, Master Origins i Barista Creation. To są te dwa między innymi smaki. No i koniecznie dajcie znać, jaką lubicie kawę najbardziej. Czy wolicie nuty orzechowe, karmelowe, a może klasyki, jaką intensywność. Mamy jeszcze kubek przepiękny, wygląda to super klasycznie. Specjalnie go tak postawiłam z boku, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda. Wystarczy nalać wodę. Ta technologia jest super unikalna i prosta. Nazywa się Centrifusion. Jest to taki inteligentny system, który rozpoznaje rodzaj parzonej kawy przy użyciu kodu kreskowego i automatycznie dostosowuje te parametry ekstrakcji, czyli czas parzenia, temperaturę wody, szybkość przepływu, prędkość obrotowa, wysokość filiżanki. No i teraz tylko wystarczy wybrać jakąś kawę. Muszę się zastanowić, jaką.
Bo wybór jest dość spory. Jeszcze chciałam Wam z bliska pokazać ten spieniacz mleka. Tak bardzo mi tego brakowało. To, co lubię najbardziej w tych ekspresach i wszystkich dodatkach, że one są bardzo, bardzo łatwe w pielęgnacji. No ja dzisiaj będę chciała uzyskać taką przepyszną, kremową kawę, bo chcę zrobić mojemu mężowi niespodziankę. Użyję Kolumbia. Otwieramy. Wsadzamy. Hop. Kawa jest gotowa i pachnie bajkowo. Jeszcze tylko możemy zrobić mleko. Pokażę Wam, jak to łatwo wychodzi. To już nam ta kapsułka się schowała. O. Tutaj mamy w środku miarkę, minimum, maksimum. Dodaję mleko i zaraz będziemy to sobie spieniać. Wystarczy tylko przycisnąć i zaraz nam się to pięknie wszystko spieni. Rewelacja. Jak w kawiarni. Ja jeszcze posłodzę mojemu mężowi kawę, bo on taką lubi. Sprawdzamy. O matko. O błęd. Bajka. Mój mąż jest kawą zachwycony. Ja teraz sobie zrobiłam dla siebie, bo chcę spróbować. I można tutaj posypać sobie cynamon, czekoladę, to wszystko zależy, jak lubicie. Yummy. Słuchajcie, dawno nie piłam tak dobrej kawy, temperatura jest idealna. Zauważcie, jak to wygląda. Ja już trochę dopiłam, więc ta krema nie jest może już taka, jak była na początku, ale się naprawdę dosłownie nie mogę powstrzymać, więc uciekam się nią delektować razem z moim mężem. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film Wam się podobał i że się Wam do czegoś przydał. Dajcie koniecznie znać, jaką kawę lubicie najbardziej, czy może macie jakiś idealny przepis. Trzymajcie się ciepło, ściskam Was mocno i do miłego zobaczenia, buziaki. Pa, pa.